W rewanżowym meczu drugiej rundy eliminacji Pucharu E H F Azoty Puławy po raz drugi pokonały Handball Esch. Po wyrównanym spotkaniu w Puławach obie ekipy stoczyły jeszcze bardziej zacięty mecz w Luksemburgu. O jedno trafienie lepsi okazali się podopieczni Michała Skórskiego. Wygrana dwadzieścia sześć do dwudziestu pięciu dała przepustkę do decydującej fazy eliminacji tych rozgrywek. Spotkanie było wyrównane. Praktycznie przez całe sześćdziesiąt minut azotowcy nie potrafili odjechać przeciwnikom na więcej niż dwa gole. Gospodarze przez cały czas byli blisko remisu. Podopieczni Michała Skórskiego kontrolowali przebieg spotkania i na przerwę schodzili przy wyniku piętnaście do piętnastu. Taki wynik cały czas premiował zespół z Puław. Po przerwie sytuacja praktycznie się nie zmieniła. Azotowcy prowadzili, ale w rozmiarach niegwarantujących spokoju w tym meczu. Równomiernie rozłożone siły pozwoliły gościom wygrać mecz jedną bramką i doliczając skromną trzybramkową zaliczkę z Puław, to zawodnicy Azotów awansowali do kolejnego etapu rozgrywek. Handball Esch Azoty Puławy dwadzieścia pięć do dwudziestu sześciu, do przerwy piętnaście do piętnastu. Azoty Puławy zagrały w składzie Bogdanow, Koszowy, Seroka, Przybylski, Kowalczyk, Łangowski, Adamczuk, Szyba, Rogulski, Dawydzik, Jarosiewicz, Gumiński, Skwierawski, Grzelak, Moryń i Kasprzak.